Dzień dobry kochani, witajcie na kanale Lux and Happy. Dzisiaj będzie film, jakiego dawno, naprawdę mega dawno nie było, bo bardzo dawno nie robiłam żadnych filmów nieruchomościowych. Jest kilka powodów. Po pierwsze, nic się nie działo. Po drugie, nic się nie działo. Po trzecie, nic się nie działo. Ale teraz jak się zadzieje, to będziecie więcej chyba oglądać z mojej strony tych produkcji nieruchomościowych. Dzisiaj będę miała przyjemność zaprezentowania Wam mieszkania dwupokojowego w nowym bloku, apartamentowcu, jak zwał, tak zwał. Nie jest to nasze pierwsze mieszkanie w kamienicy, czyli pierwsze w nowym budynku. Znajduje się na warszawskim Mokotowie, bardzo blisko metra Wilanowska. Także teraz intro i za chwilę więcej szczegółów tego projektu i pokażę Wam dzisiaj chyba, no nie wiem, może nawet całe mieszkanie. Kochani, jak to ma miejsce w przypadku większości tego typu projektów, tak się zdarzyło i tym razem, że ta nieruchomość remontowała się o kilka miesięcy dłużej niż zakładaliśmy. Pierwsza historia jest taka, że nie mieliśmy trochę serca jakoś do projektowania tego mieszkania na początku. Tak może serce było, ale mieliśmy różne inne rzeczy na głowie, którymi musieliśmy się w danym momencie zająć, bo to mieszkanie zostało kupione przez nas w styczniu, na samym początku stycznia i mogliśmy je remontować od razu, ale były jeszcze inne projekty po drodze. Chcieliśmy najpierw skończyć jedno, później zająć się drugim, później zająć się trzecim i tak dalej, i tak dalej. Dlatego mamy wrzesień i ja dopiero dzisiaj jestem w stanie zaprezentować Wam, jak to wyszło. Jest to mieszkanie na wynajem, ma 43 metry kwadratowe, znajduje się na warszawskim Mokotowie przy samym metrze Wilanowska. W budynku jest nowym, jak zwał, tak zwał. Niektórzy mówią na to apartamentowce, niektórzy mówią nowe bloki, niektórzy mówią bloki. Także jak chcecie, czy to jest apartament? Nie wiem, tutaj kiedyś pojawiła się taka dyskusja, jak <laughs> podlinkuję jeden film, który kiedyś Wam przedstawiałam, takie bardzo ładne mieszkanie dla mnie, apartament 70-metrowy w kamienicy na Starym Powiślu, piękne, ładne mieszkanie i tam się podniosła wrzawa, że to nie jest apartament, że apartament to jest powyżej 100 metrów, ale teraz myślę, że apartamenty są również małe i słuchajcie, ile osób, tyle opinii. Także nie będę już przedłużać, zaczniemy. Słuchajcie, zastanawiałam się, czy zacząć od kuchni, łazienki, salonu, czy od sypialni.
Ale ponieważ chyba ostatnio najbardziej to lubię się wylegiwać i spać i leniuchować, to zacznę od sypialni. Ostatnio postanowiliśmy zacząć inwestować w mieszkania ciut większe, nie tylko w kawalerki, i trafiła się taka okazja, możliwość zakupienia lokalu. Jest to lokal, tak jak już wcześniej chyba wspomniałam, 43-metrowy i miał właściwie w pierwszym momencie niewydzieloną sypialnię. Postanowiliśmy to zmienić, ponieważ było tutaj zdecydowanie miejsce na to, żeby zrobić sypialnię i wydaje mi się, że rozwiązania, jakie Wam pokażę, szczególnie dotyczące tej ściany, wydadzą się Wam bardzo ciekawe. Więc tak jak wspomniałam, w pierwszej chwili to miejsce, czyli ta sypialnia, która jest za mną, nie była oddzielona i według mnie jest to jedno z najciekawszych rozwiązań, jakie zastosowaliśmy w remontowanych, wykańczanych, wynajmowanych przez nas nieruchomościach, czyli właśnie taka zabudowa, szklana ściana z drzwiami. Można oczywiście wydzielić ją jeszcze zasłonką, żeby mieć możliwość zasłonięcia się w przypadku, kiedy mamy gości, kiedy są tu dwie osoby, jedna potrzebuje odrobiny prywatności albo potrzebuje popracować, tutaj przyjdzie gość, także jest taka możliwość, natomiast nie ma takiej konieczności. Przyznacie, że wygląda to dosyć atrakcyjnie. Za chwilę Wam pokażę jeszcze to rozwiązanie z daleka, bo jest ono troszeczkę szersze i ciągnie się również do kuchni, a o kuchni będzie za chwilę. Wchodzimy teraz do sypialni. Drzwi, zobaczcie, są fantastycznie wykonane. Cichutko się zamykają. Ja specjalnie tak pociągnęłam. Oczywiście będzie trzeba dbać o mycie szybek. Wejdźmy więc do sypialni i pokażę Wam, jak urządziliśmy to małe wnętrze. Sypialnię udało nam się urządzić dzięki współpracy ze sponsorem dzisiejszego odcinka, dużym sklepem internetowym edinos.pl. Mam nadzieję, że znacie tę markę. Jeżeli nie, możecie tam znaleźć elementy wyposażenia do mieszkań, sofy, regały, kanapy, stoły, łóżka, materace, mnóstwo, mnóstwo potrzebnych rzeczy przy wyposażaniu wnętrz. Dzięki tej współpracy zdecydowaliśmy się wybrać szare łóżko. Jest to jeden z bardziej popularnych i bardzo ładnych modeli w edinos.pl i jest to łóżko o wymiarach 140 na 200. Identyczne wymiary ma wybrany przez nas materac. Bardzo wygodne łóżko, polecam, świetnie wpasowało się w to niewielkie wnętrze. Za chwilkę pokażę Wam jeszcze dwa stoliki, które miały być stolikami nocnymi, ale zdecydowaliśmy się na takie kawowe, powiedzmy, stoliki. Jeden z nich jest w salonie, drugi znajduje się tutaj. Wyposażając mieszkania na wynajem, staramy się zwykle, aby kolory, które dobieramy, były dosyć neutralne, dlatego jest w nich często dużo czerni, bieli, szarości. Mamy już dosyć długie doświadczenie i wiemy, że tego typu wnętrza nowoczesne i takie bezproblemowe pod kątem czyszczenia, sprzątania sprawdzają nam się najlepiej i najlepiej się użytkują. Stąd właśnie dobór tego prostego łóżka, do tego mamy szare zasłony i białe meble i czarne wykończenia. Jeżeli chodzi o szafę, wybraliśmy typowe i nie do końca typowe rozwiązanie. Typowe jest to, że jest to na pozór zwykła szafa, no bo jest to zwykła szafa, natomiast musieliśmy do tego wnętrza posłużyć się szafą o wysokości 180 cm. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że chcieliśmy uzyskać doświetlenie kuchni, która jest kuchnią ślepą i właśnie dlatego ta szafa jest niższa. Nad nią znajduje się taka ceglana ścianka, która dodaje nam takiego klimatu troszeczkę bardziej industrialnego, no już totalnie industrialnego klimatu dodaje nam ta fantastyczna szyba, która odgradza i jednocześnie doświetla sypialnię i kuchnię. Przenieśmy się teraz może do salonu, ale nie będę Wam jeszcze pokazywać dokładnie wnętrza i rozwiązań, jakie tutaj zastosowaliśmy, bo bardziej chciałam się skoncentrować na tej szklanej ścianie. Teraz możecie zobaczyć ją troszeczkę bardziej w całości. Jak widzicie, ona nie tylko, jak wcześniej powiedziałam, nie tylko zamyka nam sypialnię, ale również odgradza kuchnię od tejże sypialni i doświetla ją. Mam nadzieję, że Wam się to podoba. My jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak to wyszło, z tego rozwiązania. Jak widzicie, kuchnia, mimo że jest kuchnią bez okna, tak zwaną kuchnią ślepą, czyli bez światła, ma jakieś tam doświetlenie. No, oczywiście wieczorem już trzeba włączyć lampę, ale po prostu wpadając do kuchni, łapiąc coś z lodówki albo robiąc sobie szybką kawę, można tego nie robić. Jeśli zaś chodzi o kuchnię, zastosowaliśmy tutaj również bardzo typowe rozwiązanie. Zawsze, właściwie nie, przepraszam, zawsze stosowaną przez nas kuchnię Metod z Ikei. Jest to, słuchajcie, najszybszy i najłatwiejszy sposób dla nas zakupu kuchni. Oczywiście te kuchnie bardzo poszły w górę cenowo, ale no nie mamy na to wpływu. Wszystkie ceny teraz idą do góry. Chciałam Wam pokazać jeszcze lampę. W przypadku tej nieruchomości zastosowaliśmy kilka lamp tak zwanych vintage, kupionych w serwisach online. Za chwilę pokażę Wam drugą lampę, która wisi w tej chwili w salonie. To jest kolejne cudo, które mój mąż wyhaczył dosłownie na jakiejś stronie internetowej, także bardzo nam się podobają te ciężkie, kolorowe, białe bądź zielone lampy industrialne. Jak widzicie, one fantastycznie Pasują do tego wnętrza i fantastycznie wpisują się w ten lekko industrialny klimat. Industrialny klimat również chcieliśmy podkreślić szafką na telewizor. Specjalnie nie ma tutaj telewizora. Dziewczyna, która wynajmuje tą nieruchomość, ma swój własny telewizor i tutaj właśnie będzie on postawiony. Można też go powiesić na ścianie. Elementem salonu są półki. Bardzo lubię te półki. One, słuchajcie, przez jakieś, żeby Was nie skłamać, 10 lat na pewno albo 11 wisiały w naszym salonie i świetnie nam się sprawdzały. Te półki nam się troszeczkę znudziły, zmieniliśmy troszeczkę koncepcję naszego wnętrza i 2 lata temu zdecydowaliśmy się właśnie na pozbycie tych półek, ale genialnie one tutaj wyglądają na tej ścianie. Bardzo się cieszę, że w tym salonie udało mi się zorganizować taki sympatyczny kącik jadalny. Kupiłam stół, okrągły stół, wyjątkowo, bo zawsze używaliśmy stołów kwadratowych bądź prostokątnych i 4 krzesła, dzięki którym to wnętrze ma swoją własną jadalnię. Można tutaj zaprosić gości. Wiem, że będzie tutaj mieszkać jedna dziewczyna, ale spokojnie może tutaj mieszkać para, mogą zaprosić gości. Bardzo podoba mi się również mega wygodna zielona sofa. Uwielbiam ją. Piękna, welurowa sofa, która ma już kilka lat, ale dzięki praniu i fantastycznemu dbaniu o nią wygląda praktycznie jak nowa. Zwykle we wnętrzach staram się nie wyposażać ich w jakieś takie drobne rzeczy typu kwiatki. Tym razem potrzebowałam troszeczkę tutaj podkręcić, więc bardziej do zdjęć, więc zakupiłam również kwiatki. I teraz uwaga, najważniejsze, chciałam Wam pokazać fantastyczną łazienkę. Przynajmniej ja tak uważam, mój mąż tak uważa. Bardzo, bardzo nam się podoba ta łazienka i oto ona. Uwaga, uwaga. Jest to dosyć nietypowe wnętrze, jakie udało nam się uzyskać dzięki takim bardzo, bardzo dużym, szarym, takim gresowym płytkom. I teraz uwaga, te płytki mają <laughs> płyty mają wysokość, żeby Was nie skłamać, chyba było tutaj 250. Także praktycznie nie trzeba było ich ciąć. Można je również wykorzystywać na podłodze. Mamy jedną nieruchomość, w którym wykorzystaliśmy te same płytki na podłodze. Wyglądają bardzo fajnie. Ja Wam pokażę szczegóły na zbliżeniach. I ta łazienka została wykonana bardzo minimalistycznie, ale najlepsze co tutaj jest, to najlepsze jest lustro. Słuchajcie, prawdziwe beauty Lustro, w którym można kręcić rolki na Instagram, beauty, makijaże. Słuchajcie, za chwilę Wam pokażę, ale jeszcze jedno ciekawe rozwiązanie, które sprawdza nam się od kilku lat w różnych wynajmowanych nieruchomościach, a mianowicie płytki na podłodze, które wyglądają jak parkiet. Słuchajcie, jest to praktycznie nie do odróżnienia. Właściwie nawet dotykając tych płytek można się pomylić. Właściwie wszyscy nasi tutaj potencjalni kandydaci na najemców byli zachwyceni tym rozwiązaniem. Jakie są plusy? Słuchajcie, nie trzeba tego cyklinować, wygląda to bardzo ładnie, dokładnie ma taką fakturę drewna. I uwaga, nie da się tego porysować, więc można chodzić w obcasach. To nie jest parkiet, który się powgniata i trudno to zniszczyć, trudno to poplamić, więc uważam, że jest to bardzo dobre rozwiązanie do mieszkań na wynajem. A teraz nasze fantastyczne beauty lustro, które włącza się po pociągnięciu. Tak to działa, tak się zapala. Słuchajcie, to lustro robi nam takie piękne błyski w oczach. <laughs> Także nakręcałam tutaj jakieś rolki z Karoliną. Możecie zobaczyć na Instagramie, albo jeszcze tutaj wrzucę z boku, jak to fajnie wyglądało. No i co, zdecydowaliśmy się na czarny grzejnik i białą armaturę. Także mamy białą toaletę i białą umywalkę oraz czarną baterię w prysznicu, który jest takim swobodnym prysznicem, bez drzwi, bez zamknięcia i nie mamy problemu z zalewaniem. Tutaj również jest sufitowa, bardzo fajna, industrialna lampa. Dajcie znać, czy to mieszkanie Wam się podoba, czy może nie do końca trafiliśmy w Wasze gusta. Mamy już spore doświadczenie w wynajmowaniu i staramy się mieszkania, które wpuszczamy na rynek wynajmu, wyposażać tak, żeby one właściwie każdemu pasowały, bo można tutaj przynieść swoje narzuty, swoje poduszki, swój fotel, bądź też swój jakiś stolik i to mieszkanie będzie miało klimat zbliżony do naszych upodobań. My staramy się, tak jak Wam powiedziałam, dopasować praktycznie do każdego i prawda jest taka, że 15 osób oglądało to mieszkanie, 8 z nich chciało je wynająć natychmiast, rzucić dosłownie kaucję na stół i podpisać natychmiast umowę, ale my podchodzimy do tego na spokojnie, chcieliśmy przemyśleć i tak naprawdę wybraliśmy jedną dziewczynę, która najbardziej nam się spodobała. I tyle. Jesteśmy zadowoleni. W większości byli to cudzoziemcy, właściwie 95% osób odwiedzających nas w ostatnich dniach to byli cudzoziemcy. Teraz rynek nieruchomości, rynek wynajmu bardzo się zmienił. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Ja już nie będę przedłużać, bo już jest dosyć późno. Trochę kończy mi się światło. Trzymajcie się, kochani. Pamiętajcie o kodzie rabatowym, który mam dla Was od marki Edinos. Pierwsze 20 osób otrzyma 50 zł rabatu.
Kod rabatowy będzie tutaj wypisany na ekranie oraz będą linki do wszystkich produktów, które zobaczyliście z Edinos w opisie pod filmem. Do zobaczenia, kochani, i mam nadzieję, że już niedługo będzie kolejny nieruchomościowy film. Znaczy wiem, że będzie, ale nie tak niedługo, za jakiś miesiąc. Buziaki, pa!